Proszę bardzo, można? Można, tylko trzeba mieć siłę, trzeba mieć naprawdę wielką pasję w sobie, no i oczywiście umiłowanie do tego, co się robi. Kochani, chodźcie, chodźcie, bo nie podejmiemy tej próby, póki nie będzie was tutaj naprawdę sporo, bo, bo tego się chyba nie robi dwa razy, co? Tego się nie robi dwa razy, powtórki nie będzie.
Nie.
O, bo mi się teraz przyczepia.
Bo to jednak jest rekord, także...
Kochani, jeszcze raz, uwaga. Rekord świata. Tadeusz Hryciuk, sześćdziesiąt kilo, jedną ręką czternaście razy. Dwóch Czechów już się za to zabrało, ale było ich dwóch, a tu jest jeden silny człowiek.
W Konstantynowie pięć lat temu dziewiętnaście razy zrobiłem.
No czyli teraz to bułka z masłem.
No, nie wiadomo, bo teraz przez te pogody to grypy panują i...
A taki pas jest po co?
No to niby, żeby kręgosłup też nie pękł, nie? Ale ja zazwyczaj potem go będę zrzucał ten pas, nie? Tylko na początek tego.
Tak na wszelki wypadek, żeby jednak nic nie strzeliło. pięćdziesiąt siedem lat. Jak to się robi, żeby być w takiej formie? To jest po prostu jakiś absolutny total.
Po prostu nie brać żadnych odżywek i dopingu.
Słyszycie? Zwłaszcza młodzi. Żadnych odżywek, żadnego dopingu. Siła własnych mięśni. No dobrze, kochani. Czy będziemy dopingować? Czy robimy to w absolutnej ciszy? Jak mistrz woli?
No, jak liczy się na głos, to jest lepiej.
Na głos. No dobra, uwaga. Kochani, jesteście gotowi? Ło, rekord świata. Będzie należał do Tadeusza Hryciuka, czy nie? Uwaga. Liczymy. Raz. No, proszę bardzo, uwaga. Głośno liczyć. Dwa. Benz, uwaga. Głośno, głośno będziemy potrzebowali. A, co za emocje, co za emocje. Uwaga, wszyscy razem. I trzy. Pełne szaleństwo. Jezus, jakie to jest ciężkie. sześćdziesiąt kilo, słuchajcie, to jest naprawdę wyczyn. Jedną ręką. Uwaga, teraz. Trzy, cztery i...
Cztery! Jest!
Dobrze. Dobrze, mistrzu, dobrze. Mistrzostwo świata absolutne. Zaraz będzie rekord, jak nic. Uwaga. I... Pięć! Kochani, trochę z życiem, trochę z życiem. Tu mistrz walczy o rekord świata. Uwaga. Spokojnie, oddech, zrzucenie pasa. I wszyscy razem teraz. I sześć.
Dobrze, mistrzu, dobrze. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Uwaga, teraz będzie siódmy raz. Rany, ale skupienie po prostu. Uwaga, trzy, cztery, siedem! O, rany, po prostu.
Chodź,
Brawo, brawo, wielkie brawa, wielkie brawa.
Jednego zawodnika już.
To już jest, tak, to już tyle, tyle było dla jednego zawodnika w Czechach.
Ja robię z dwoma zawodnikami.
Teraz będzie, jesteś w połowie, osiem! Brawo! Ja! Słuchajcie, jesteście świadkami wielkiej chwili. To jest ustanawianie rekordu świata.
Raz, jeden, raz.
Uwaga, uwaga.
dziewięć.
Dziewięć! To już jest więcej niż jeden zawodnik. Na jednego zawodnika przypadał rekord świata poprzedni. To już było dziewiąte podrzucenie sześćdziesięciu kilogramów jedną ręką.
Spróbuję podnieść.
Panie Tadeuszu, zmiana ręki. Uwaga, dziesiąty teraz, tak? Dobrze liczę, bo ja już jestem... Dziesięć!
Dziesięć.
Dziesięć, rewelacja! Jeszcze tylko cztery. Jeszcze tylko cztery i... I będzie rekord świata.
Je!
Jedenaście! Wielkie brawa! Jedenasty podrzut sześćdziesięciu kilogramów. O, nerwy.
Teraz dopnij.
Uwaga. Jeszcze trzy. Jeszcze trzy, jesteśmy w domu.
I...
Uwaga.
O, jest!
Jest!
Tak.
Dwanaście! Jeszcze dwa. Jeszcze tylko dwa. Panie Tadeuszu. Pan jest absolutnym naszym mistrzem.
Jeszcze trzy. Jeszcze trzy.
Jeszcze, jeszcze dwa chociaż. Uwaga!
Jest!
Trzynaście!
Tak, trzynaście. Brawo!
Pełne szaleństwo po prostu. Ja normalnie ja się tak denerwuję, że się mogę patrzeć.
No, dalej klaskać.
Jeszcze raz.
Jeszcze dwa. Jeszcze.
Jeszcze raz i jest rekord świata. Uwaga!
Jeszcze, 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 jeszcze.
Uwaga! Uwaga! Ło!
Jest!
czternaście!
Jest!
Mistrzu! Rekord świata!
Jeszcze jeden, jeszcze, jeszcze.
Należy do Tadeusza Hryciuka. Uwaga! Jeszcze powiedział, że może.
Jeszcze jeden.
Jestem przerażona.
No, skończę tą.
Uwaga, o Boże, co tu się dzieje?
Ostatni. Jeszcze jeden.
Uwaga, uwaga!
O. Hop!
piętnaście!
Jest!
To jest nieprawdopodobne. Co to jest za człowiek? Co to jest za człowiek?
Kolejna gryfa.
Coś niesamowitego.
Siła jest, ale
piętnaście podrzutów jedną ręką. Rekord świata ma już w kieszeni.
to jest robota sercem.
sześćdziesiąt kilogramów. Uwaga, szesnasty?
Jest!
Jest! Szesnasty podrzut. Coś niesamowitego.
dwadzieścia razy do...
Coś nieprawdopodobnego. Miało być tylko czternaście. Tylko. Łatwo powiedzieć.
Jest!
siedemnaście! Czy wy to, czy wy to widzicie, kochani? siedemnaście podrzutów. Panie Tadeuszu, jak, jak, jak? Wszystko dobrze?
Wszystko dobrze, tylko że w żołądku wszystko lata.
O rany, po prostu. siedemnaście, dobrze, bo, bo mówię siedemnaście, bo już mi się mąci w głowie. Teraz będzie osiemnasty.
siedemnaście, siedemnaście.
Osiemnasty podrzut. Uwaga!
Jest!
osiemnaście razy sześćdziesiąt kilo jedną ręką. Nieprawdopodobne. Da radę? Da radę. Dojdzie do dwudziestu? Dojdzie. Który teraz?
Osiemnaście.
osiemnasty teraz. Uwaga. Osiemnasty podrzut. Osiemnasty podrzut! Coś nieprawdopodobnego. Nie no, po prostu coś niesamowitego. osiemnaście podrzutów. Słuchajcie, zobaczcie, jak wielki jest ten odważnik. Podejrzewam, że nie udałoby mi się go oderwać od ziemi nawet dwoma rękami. dziewiętnasty teraz. Trzymajcie kciuki.
Jest!
dziewiętnaście jest! Jest, kochani, doping, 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 doping!
Jest! Dwadzieścia, dwadzieścia. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Będzie dwadzieścia, jak nic.
O!
Uuu,
Jest!
dwadzieścia podrzutów.
I oczko!
dwadzieścia podrzutów.
I oczko!
Coś nieprawdopodobnego. Przypomnę wam, kochani, że rekord świata pobił już przy czternastu.
Oczko dwadzieścia jeden.
Będzie oczko? dwadzieścia jeden? Będzie?
Będzie, będzie oczko.
Będzie? Będzie?
Jest!
dwadzieścia jeden!
Jest!
Mistrz Tadeusz Hryciuk, dwadzieścia jeden podrzutów. sześćdziesięciokilogramowy odważnik. Nieprawdopodobne.
Prawie tyle co lat ma. Fu.
Mamy oczko, mamy dwadzieścia jeden. Rekord świata był przy czternastu. Człowiek ma wrażenie, że to betka. dwadzieścia dwa!
Jest! dwadzieścia dwa, ja pier...
Boże, on idzie na trzydzieści chyba. To jest przerażające. dwadzieścia dwa podrzuty. Czujecie to? Słuchajcie, jesteście świadkami wiekopomnej chwili. dwudziesty trzeci. dwudziesty trzeci.
O, jest!
dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy podrzuty.
Ja już jestem słaby.
Mistrzu, mistrzu, aż się boję, że mistrz szaleńskie tempo.
Mi już jest słabo mi.
Bo mnie serce pękło. dwadzieścia trzy, teraz dwudziesty czwarty. Uwaga.
Dosyć, bo już mi słabo jest.
Ja mi też już jest słabo. dwadzieścia cztery. A, niesamowite. Człowiek się męczy, jak na to patrzy, prawda? dwadzieścia cztery.
To...
O,
Nie jest to takie proste, co? dwadzieścia cztery podrzuty, sześćdziesiąt kilo, wyobrażacie sobie, ile to jest? dwudziesty piąty, dobrze mówię? I, a, ale się boję.
o Jezu.
dwudziesty piąty podrzut.
O, jest!
Prawa ręka, dwadzieścia pięć! dwadzieścia pięć podrzutów!
Ja pierdolę.
dwadzieścia pięć podrzutów tego wielkiego ciężaru. Nie, ja nie wiem, to jest coś niesamowitego.
Na, nawet się nie spocił.
To jest ćwiczenie przedwojennego Cyganiewicza, zapaśnika.
Tak, ja mam wrażenie, że on się prawie nie męczy. Ćwiczenie Cyganiewicza, zapaśnika, mówi mistrz. dwadzieścia pięć, teraz jest dwudziesty szósty.
I jest!
dwadzieścia sześć! dwadzieścia sześć podrzutów.
Słabo.
dwadzieścia sześć podrzutów. Nie no, mistrzu będzie trzydzieści. Przecież nikt pana nie pobije już, panie Tadeuszu. Nie mają <laughs> szans żadnych. Będą potem latami się męczyć, żeby pobić słynnego Hryciuka. dwudziesty siódmy. dwudziesty siódmy podrzut. Jest!
Jest!
dwadzieścia siedem podrzutów. Dwadzieścia...
Podwójnie pobity rekord będzie.
Kochani, podwójnie podbity rekord. Wielkie brawa, wielkie brawa, wielkie brawa. I teraz uwaga, dwudziesty ósmy będzie mistrzu, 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 mistrzu.
Brawo, brawo. Mistrzu, mistrzu. Jest!
Jest! Jest rewelacja.
Pięknie.
Idziemy na trzydzieści?
Ja nie wierzę, że to tyle waży.
Idziemy na... Ja też nie wierzę. To nie, to jest po prostu nieprawdopodobne.
<laughs> Niemożliwe. Spokojnie, spokojnie.
Spokojnie.
O, jest!
Brawo!
Tak. Mamy dubla.
Nieprawdopodobne.
Podwójny rekord.
Niesamowity. To był dwudziesty dziewiąty.
Tak.
dwudziesty dziewiąty.
Przebita grypa.
Jaka grypa. Człowieku, po prostu ja, ja bym miała grypę, to bym tu leżała po prostu plackiem. trzydziesty, trzydziesty. Brawo!
Jest!
Wielkie brawa! trzydziesty podrzut. Coś nieprawdopodobnego. Przy czternastu pobił rekord świata. trzydzieści podrzutów. Macie próbowałeś to podnieść? Spróbuj, bo ci pęknie po prostu żebra i kręgosłup.
Brawo! Brawo!
Brawa! Wielkie brawa! trzydzieści podrzutów. Kochani, tego nie zrobił nikt na świecie.
Nie.
Pierwszy raz Tadeusz Hryciuk. trzydzieści podrzutów sześćdziesięciokilogramowego odważnika. Panie Tadeuszu, czy mogą y, widzowie spróbować to podnieść? No oczywiście na własną odpowiedzialność.
Idę, idę, idę człowieku, ale nie, ja mam plecy.
Spróbować?
Oj, oj Jezus. Prawda? Tyle waży? Prawda. Prawda.
Się nie da oderwać od ziemi. Przysięgam wam, nie da się po prostu, no to facet to podnosi. O, dwie dziewczyny.
Oj, uwaga na palce, uwaga na palce.
Uwaga na palce, to jest sześćdziesiąt kilo.
O Jezu.
Naprawdę ciężka sprawa. sześćdziesiąt kilogramów. Panie Tadeuszu.